Cześć, z tej strony Gotier i zapraszam Was do obejrzenia nowego odcinka z gry Space Engineers. Tak na wstępie chciałem powiedzieć, że przetrzymuję tutaj ciało technicznego, ale nie wiem, czy coś z niego jeszcze zostało, bo zapomniałem podłączyć tlenu. Trochę przypał techniczny. Dobra, to na początek taki jest plan, żeby tą wielką rzecz przenieść do tej niszczarki, którą zbudowałem w przerwie między odcinkami i zdemontować ją na jakieś części do budowy na przykład statku kosmicznego albo koparki, którą później wybuduję w dalszej części odcinka. Tak więc zaczynamy. A tutaj znajduje się ta niszczarka, którą budowałem w przerwie między odcinkami. No i <laughs> niestety zużyłem na niej wszystkie prawie moje surowce, które posiadałem na składzie. Okej, w takim razie zaczynamy. No i w takim razie zacznijmy już iść powoli w stronę naszego statku. Może pobiegnijmy sobie na piechotę, zobaczymy, czy dużo dłużej się chodzi niż lata, co jest raczej pewne. Dobra, jeszcze kawałek. I teraz lecimy na jetpacku do statku. Okej, teraz jakoś tutaj wyhamować, otworzyć drzwi i jakoś wejść. Bardzo dobre są te śluzy, ponieważ powietrze nie ucieka, chociaż mój statek aktualnie jest i tak bardzo dziurawy po ostatniej akcji holowniczej. Dobra, teraz musimy wziąć w panelu sterowania, znaleźć łącznik. Dobra, jest tutaj gdzieś. Okej, jest tutaj. I teraz musimy go wyłączyć. Dobra, zadziała? Chyba jednak nie za bardzo. Dobra, jednak chyba nie ta opcja była. Gdzie on jest? Dobra, gdzie on jest? Dawaj szybko, znajdź się. A dobra, jest tutaj. No to włączmy go i... Dobra, gdzie ta opcja jest? Szukajmy szybko. A dobra, tutaj jest, sorry. Nie zauważyłem tego. I już powinniśmy odlecieć. W takim razie teraz troszkę polećmy do góry i zahaczmy to jajko, czy jakąś bazę. Chyba to była baza piracka, z tego co pamiętam w ostatnim odcinku. Dobra, ale to jest niezwrotne, ja wam powiem. Strasznie wolno to się rozpędza. Szczególnie na boki, bo do przodu jeszcze jako tako leci, ale na boki te trzy silniczki to za mało zdecydowanie. Na tak wielki statek. Dobra, i powolutku spróbujmy to jakoś podebrać. Okej, zahaczone i teraz powoli unieśmy to i lećmy w stronę stacji demontażowej.
I teraz ta trudniejsza część, czyli wycelować w trybie spektatora w stację demontażową naszym kolosem. <laughs> Zobaczymy, czy się uda. O, jeszcze troszkę do przodu może. I... Okej, dobra, siedzi. Tylko żeby się nie wywróciło teraz. Jeszcze może przyhaczę trochę. No i okej, jest już w miarę okej. A teraz podziwiajmy, jak pięknie i szybko rozbierana się cała ta baza kosmiczna. Tak szczerze mówiąc, powiem wam, że bardzo przydatna rzecz taka demontażowa stacja, ponieważ zobaczcie, jak to szybciutko idzie. Kilka sekund i prawie wszystko jest zrobione. A tutaj widzicie, jak się nazywa, taki przerzutnik do drugiej stacji, ponieważ jakiś błąd był i nie mogłem połączyć dwóch stacji ze sobą. Więc takie coś zastosowałem i chyba powinno radzić sobie z tą sytuacją wynikłą. Dokończyłem demontaż. Jak widzicie, tutaj pełno śmieci jest, ponieważ wystrzeliwały we wszystkie strony kawałki tamtej starej stacji kosmicznej. Ok, pierwszy etap skończony, teraz weźmy się za budowę koparki. Taka większa koparka będzie bardzo przydatna nawet w kosmosie, kiedy będę chciał polecieć gdzieś dalej, to będę mógł ją po prostu podłączyć do dużego statku, dzięki czemu będę miał taki właśnie moduł kopiący. Dobra, tak więc chyba teraz zrobię taki przyspieszony materiał, kiedy będę budował, żeby nie zanudzać was za bardzo. Tak więc miłego oglądania.
I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i siemka.